Elo, elo, z tej strony ja, Antek. Nie wiem, czy było elo, ale dobra, to jest M2 trójka, jedynka. Ta ma M pakiet. Od razu, bez przywitania, z przywitaniem pokazuję wszystkie w środku. Wyposażenie. To jest trójka. Nie wiem, powinno zacząć od jedynki. Ale patrzcie, tutaj jest cały ten. Zostawiajcie, widzowie, subika, bo będzie takich może więcej sportowych odcinków bardzo. To nie jest karbon. To nie jest karbon. W tamtej BMC będzie karbon. Teraz jedynka. A, nie zamknąłem. To jest maska. Nie wiem, czy mogę otworzyć. To jest M2. Tu jest jedynka. Mogę otworzyć maski? A! To jest to, nie mogę otworzyć maski. Zobaczycie może na innym odcinku. Tutaj jest to. A, otwieram. O, ja ci niebieski nie zrobił. I to nie jest tutaj nigdzie karbonu, nie ma nigdzie. Tutaj jest cały ten kierownica. Teraz rozpoczynamy. Chwilę największą. To jest M2. Nie ma tego naklejeczki. Tej naklejeczki. Tej. Nie ma. Tutaj patrzcie na nią. O, taki fajny dźwięk BMW. Patrzcie w niej. Tu jest. O Jezus. To jest karbon. To jest karbon. To jest cały karbon. To jest karbon. Tam to też jest karbon i to jest taki fajny ten telewizor. To jest tył. Wiem, że nie ma tu klamek. Patrzcie, tutaj jest. O, to się świeci. To się świeci, na serio. To się świeci. W nocy. Tutaj jest cała. I dalej, tutaj z tyłu. Teraz tutaj szyba. Tutaj mamy takie fajne światełka. Tutaj mamy też takie. Pokażę wam też to coś. To są inne takie fajne. Że jest taka klamka płaska. Ona, jak się otwiera, to ta szyba się... To jest karbon. To. I to też jest to. Też jest karbon. To poznajecie, że to jest karbon jeszcze na... Oj, te... Muszę wyjść z tamtej strony. Puść, bo coś jedzie. Paralotnia. <laughs> Nie, nie uchwycę nie.
Jeszcze tu pokażę. Właśnie tutaj. To jest jeszcze karbon. Nie, to jest to. Te łopatki. Łopatki te widzicie? Te łopaty. Łopatki. Wysiądę. O, jakaś fajna muzyczka się puściła. Siądę. Wam pokażę się w niej ten 200 tysięcy. To BMK. Mamy trzy. Jedna idzie na sprzedaż. Ta ma dopiero 1000 kilometrów, patrzcie. O, nie wiem, czy nie uchwyci. Ja spróbuję jakoś uchwycić. O, tutaj 1463 kilometry. I tutaj jeszcze takie fajne tu i tu. Tutaj dalej. I tu jeszcze skarb. Tutaj jest taki fajny przycisk. Ja się tu zamknę. A i to jest kierownica cała. Pedały. I tu. Tu jest czerwony przycisk. I ostatnia rzecz, czyli najlepsze chyba. Najwięcej karbonu wam pokażę w tej BMC. Więcej karbonu to jest, o, palcem sobie zasłoniłem. O. Tu jest najwięcej karbonu. To. O. To jest karbon. To. Chyba mogę tutaj otworzyć maskę? Bym otworzył, bym zobaczył, bym pokazał. Pokażę. Dobra, patrzcie. Jeszcze gorąco. Patrzcie na tą masę. Masę. A